Trzeciego miejsca w kategorii szkół klas cztery sześć.
Halina Golczowa, Głupia Zośka. Autentyczne. A ja myślałam, że ona jest blisko. Kto taki? Któżby? Toć ta Polska moja. Tylko przelecieć to pole i rżysko, to za tym lasem, który stoi z kraja. Już pewnie Polska, pewnie kraj mój będzie. I wnet staw ujrzę i młyn na tym stawie, a potem drogę i to pole w rzędzie, i już wieś, a chata nasza pierwsza prawie. A oni, Niemcy, mówili daleko. To nie wierzyłam i myślałam, kłamią. Boją się pewnie, że ludzie ucieką. I biedny naród taki no tumanią. Bauerka zła była, od rana do nocy tak mną ganiała, jak ta suka wściekła, a jeść skąpiła. To nie miała mocy robić. Aż razu jednego uciekła. Węzełek wzięłam i tę bułkę chleba. Marki to miała u niej z tej pensyi. Tom pomyślała, a niech tam, nie trzeba. A chleb jest najpierw boski, a nie czyj. I poszłam w stronę, gdzie wschodziło słońce. I za ten las. Ale tam Polski nie było. Tom poszła dalej i szłam, szłam bez końca. Nogi bolały, ale nie wierzyłam. Myślałam, będzie za tym wzgórzem. Ale tam Polski też nie było jeszcze. Aż w końcu siadłam przy drodze w tym kurzu. To przyszedł strażnik i zamknął w areszcie. Tydzień siedziałam, a potem w obozie. Na zwiastowanie minęło dwa lata.
To teraz wiem już i myślę, mój Boże, toć mnie wywieźli na sam koniec świata.
Dziękujemy. Gratulujemy bardzo serdecznie. A teraz zapraszam Państwa.